Growatt. Międzynarodowy lider inwerterów.
Jest brameczka.
Panowie!
No,
Brawo za Kto wygrał mecz? Rozbark! Kto? Rozbark! Kto? Rozbark! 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 Laro! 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 Laro!
Kto wygrał mecz?
No, dzisiaj dobry mecz w naszym wykonaniu, wygraliśmy pewnie trzy jeden. Natomiast y, drużyna Spadkowicza z okręgówki dała nam dosyć y, ciężkie warunki.
Tak, ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby właśnie takie mecze przeciwko ciężkim rywalom, którzy troszeczkę zabijają tutaj radość z gry. Takich meczy w zeszłym sezonie nie wygrywaliśmy i to gdzieś tam zaważyło, myślę, o tym, że byliśmy na tym miejscu, na którym byliśmy, a nie wyżej. I myślę, że takie mecze są bardzo ważne, żeby teraz je wygrywać i żeby właśnie w tych trudnych warunkach tą szalę przechylać na swoją korzyść.
Powiedz mi, y, jesteś po kontuzji, teraz wróciłeś do zespołu, jakie emocje ci towarzyszyły?
No tak, szedłem przy, przy remisowym wyniku, trochę się obawiałem, że, że gdzieś tam mogę nie dać zespołowi tyle, ile trener by ode mnie wymagał, ale na szczęście udało się gdzieś tam troszeczkę powalczyć w tym środku i, i gdzieś tam po, jak wszedłem, no to strzeliliśmy dwie bramki, więc, więc to jest ważne, że już jest wszystko ok i mogę grać i cieszyć się tą sportem, co jest, co jest najważniejsze, więc myślę, że teraz już będę pomagał Rozbarkowi wygrywać i kolejne mecze i wszystko będzie w porządku.
Super, bardzo ci dziękuję i szybkiego powrotu do formy.
Że tak, po pierwszej niepotrzebnej porażce zanotowaliśmy już trzecie zwycięstwo z rzędu. Mam nadzieję, że długo się nie zatrzymamy i te zwycięstwa będą kolejne w każdym meczu następnym. Na pewno do samego końca musieliśmy walczyć o to, żeby wygrać to spotkanie. Ciężkie warunki postawiła drużyna ze Strzybnicy. Duże boisko, trzeba było naprawdę mocno wyszarpać te trzy punkty.
Dobra, dziękuję ci bardzo i gratuluję.
Dzięki.
Growatt. Międzynarodowy lider inwerterów.